Hi bestie, bardzo się cieszę, że tu jesteś. Pokażę Ci teraz całą instrukcję obsługi dysku. Przede wszystkim przed pierwszym użyciem wygotuj dysk w wrzątku do pięciu minut. Możesz ugotować go w garnku, a możesz zrobić to zalewając dysk w kubku wrzątkiem. To, co jest ważne, to to, żeby mieszać go cały czas, żeby nie przywierał do dna. I to, co musisz pamiętać, to, że przed pierwszym okresem zawsze trzeba wygotować dysk i potem przed każdym kolejnym okresem również musisz go wygotować. Pomiędzy wyjmowaniem i wkładaniem wystarczy, że przepłuczesz dysk wodą lub jakimś bardzo delikatnym, neutralnym dla pH mydłem. Możesz przechowywać dysk po prostu w kubku albo w jakiejś materiałowej saszetce. Ważne jest to, żeby nie był narażony na promienie słoneczne i jakieś ogromnie gorące temperatury. Przed pierwszym użyciem niesamowicie ważne jest to, żebyś znalazła swoją anatomiczną półeczkę, na której opiera się dysk. Żeby znaleźć tą półeczkę, wystarczy kucnąć i włożyć palec oraz zgiąć go. W tym miejscu znajdziesz półeczkę, którą tworzy kość łonowa i na niej właśnie opiera się dysk. Kiedy znajdziesz swoją półeczkę, dużo łatwiej będzie Ci zaaplikować dysk. Jeśli chciałabyś przetestować aplikowanie dysku jeszcze przed okresem, to pamiętaj, że podczas jego aplikacji dysk może być dużo bardziej wyczuwalny. Dlatego nie przejmuj się, to wynika z naszej anatomii i z tego, że nasze tkanki pochwy podczas okresu są dużo bardziej rozpulchnione, mniej spięte i mniej wrażliwe. Dlatego jeśli włożysz sobie dysk nie mając jeszcze okresu, możesz odczuwać delikatny dyskomfort. Nie bez powodu dysk przeznaczony jest do korzystania podczas okresu. To, co musisz wiedzieć, zanim zaaplikujesz dysk, to, że zaprojektowałyśmy go w ten sposób, że ma on trzy funkcjonalności ogonka. Pierwsza opcja umieszczenia dysku z ogonkiem jest to po prostu ogonek puszczony luźno w kanale pochwy. Jest to opcja, która jest neutralna, ale kiedy czujesz, że uwiera cię delikatnie ten ogonek, możesz go po prostu zawinąć, czyli przechodzimy do drugiej opcji. Możemy zrobić to na dwa sposoby. Pierwszy sposób jest to po prostu podwinięcie sobie ogonka, kiedy już zaaplikujesz dysk. Druga opcja polega na tym, że zawijamy ogonek dwa razy do wewnątrz w ten sposób, że sam automatycznie wskakuje nam tutaj na to serduszko. To jest opcja, w której absolutnie nie będziesz czuć tego ogonka, a przy wyjmowaniu on tak czy siak ci się rozwinie. Trzecia opcja jest to wersja po prostu z odciętym ogonkiem. Został on zaprojektowany w taki sposób, że śmiało możemy obciąć go w tym miejscu, a dzięki temu w wgłębieniu będzie tak czy siak łatwo wyjąć ogonek. Jednak pamiętaj, że jest to wersja absolutnie pro. Skorzystaj z niej dopiero w momencie, kiedy będziesz mieć pewność, że jesteś w stanie wyjąć dysk bez użycia ogonka. Kiedy znasz już funkcjonalności ogonka i wiesz, gdzie znajduje się Twoja anatomiczna półeczka, możemy przejść do aplikowania dysku.
Zanim zaaplikujesz dysk, bardzo ważne jest to, żebyś złożyła mu brzuszek, czyli łapię dysk w prawej ręce, ponieważ jestem praworęczna i trzymam go w ten sposób, że ogonek jest w mojej dłoni, a serduszko, które jest w środku, jest naprzeciwko. Podwijam mu brzuszek i łapię w połowie, dzięki czemu powstaje nam taki kształt długiego tampona i tym serduszkiem w środku będziemy kierować dysk do środka. To, co teraz musimy zrobić, żeby zaaplikować dysk, to albo kucnąć, albo oprzeć nogę na toalecie. Aplikując dysk, musimy pamiętać o tym, żeby nie robić tego pionowo, tak jak tampona, tylko pod skosem w stronę kości ogonowej. To jest niesamowicie ważne, bo działanie dysku opiera się na tym, że pokrywa on całą szyjkę macicy i krew spływa bezpośrednio z macicy do dysku, więc mega ważne jest to, żeby został on zaaplikowany pod skosem. Przechodzimy do aplikacji, czyli aplikujemy pod skosem i ostatnim krokiem jest to, żeby dopchnąć dysk właśnie na tą półeczkę, dlatego musimy wiedzieć, gdzie ona jest, bo jeśli włożymy dysk w ten sposób, to będziemy mieli pewność, że dysk jest położony w tym miejscu, w którym trzeba. To jest ważne, żeby po prostu upewnić się, czy aby na pewno dysk jest dopchnięty na maksa do tyłu i pokrywa całą szyjkę macicy. Aby mieć absolutną pewność, że dysk jest położony w odpowiednim miejscu, możesz wykonać test noska. Po zaaplikowaniu dysku wystarczy, że po prostu włożysz palec i dotkniesz przez miskę dysku swojej szyjki macicy, która w odczuciu będzie właśnie jak taki nosek. Teraz trochę o funkcjonalności dysku. Możesz nosić go w sobie do dwunastu godzin. Jest on wykonany z bezpiecznego, biokompatybilnego silikonu medycznego. Oczywiście korzystanie z dysku jest też nauką tego, ile krwawimy, więc może się okazać, że w bardziej obfity dzień będziesz musiała wyjąć go co sześć albo osiem godzin, co jest jak najbardziej normalne. Jednak przy kolejnych dniach na spokojnie możesz nosić go te jedenaście dwanaście godzin, wkładać rano, wyciągać wieczorem. That's it. Dla swojego własnego komfortu na pierwszą aplikację dysku na spokojnie możesz też założyć sobie podpaskę czy wkładkę, żeby też czuć się bezpiecznie, gdyby tam cokolwiek poszło nie tak. Przejdziemy sobie teraz do wyjmowania dysku.
Są dwa sposoby, na jakie możesz to zrobić. Pierwszy, kiedy kucasz po prostu pod prysznicem, wyjmujesz, wylewasz wszystko z dysku i nie przejmujesz się sceną zbrodni. Oraz drugi, trochę mniej messy. Siadamy sobie na toalecie i nasze mięśnie już układają się w odpowiedniej pozycji do wyjęcia dysku. Wkładamy sobie palec do kanału pochwy i szukamy pętelki od dysku. Pociągamy za nią, musimy odhaczyć rancik dysku z anatomicznej półeczki. Łapiemy od razu za ten rancik, on jest zaprojektowany w taki sposób, żeby w momencie, kiedy za niego łapiemy, to żeby cała krew nie rozlała się dookoła. Oraz pociągamy za niego, jak tylko zacznie wychodzić i trzymamy dysk blisko górnej ścianki kanału pochwy. Dzięki czemu cała krew z dysku nie rozlewa się na boki, tylko z powrotem wlewa do dysku. Wylewamy do toalety. That's it. Sposób na wyjmowanie dysku pod prysznicem, jak i w wannie działa na tej samej zasadzie. Jedyne co to będzie po prostu dużo bardziej messy, dlatego że krew wylewa się nam pod stopy właśnie do prysznica czy wanny, a nie do toalety.